Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemano wszystkim. Piąteczka. Dzisiaj omówimy sobie środę 13 tygodnia zwykłego. No i mamy narodziny Izaaka. Pamiętamy, od czego pochodzi to imię. Od terminu wyrażającego śmiech. Śmiech z radości albo śmiech z kpiny wyrażanej. Tak. Urodził mu się syn. Na odstawienie od piersi wielka impreza. No i tutaj mamy właśnie ten śmiech Izmaela, który wyśmiewa się ze swojego młodszego brata. Nie wiadomo, jaki był motyw, no ale się śmieje, tak? No i Sarze się to nie podoba. No w ogóle też jest ciekawa sytuacja z Sarą, bo ona dużo kombinuje. No i Abraham, no słucha jej. Jak za pierwszym razem kombinowali, bo nie mogli mieć dziecka. No i Sara wykombinowała, że Hagar, jej niewolnica, stanie się żoną jej męża. No i na zasadzie adopcji będzie miała tego syna. No ale tu widać, że zaczęła Hagar, niewolnica, swoją panią tutaj lekceważyć. Sara ją później poniżyła, tak? Ta uciekła. No ale Pan Bóg pomimo tego, pomimo tych różnych ludzkich akcji, to próbuje te nasze koleje losu może prostować, to by było nieprawidłowo powiedziane, ale na pewno interweniuje w tych naszych momentach, kiedy my próbujemy kombinować po swojemu. Nawet jeśli mamy Jego obietnicę, tak jak było w przypadku Abrahama i Sary. I z Hagar. Hagar wraca do swojej pani. No i teraz dzisiaj Sara mówi: dobra, wypędź tę niewolnicę, rozwiedź się z nią, bo nie będzie dziedziczył syn tej niewolnicy z moim synem. No właśnie. Już tutaj też się pojawia po raz kolejny jakaś rywalizacja pomiędzy żonami, pomiędzy ich potomstwem. No i Abrahamowi to złe się wydało, no bo przecież Izmael to jest jego syn, syn pierworodny. Także on powinien być dziedzicem obietnicy. No i Pan Bóg też interweniuje i mówi: posłuchaj, co mówi twoja żona, bo dziedzicem wszystkich tych moich obietnic będzie Izaak tylko. No i rzeczywiście bierze rozwód, czyli ją oddala, tak, razem z synem. No i Pan Bóg też interweniuje w tym przypadku i mówi do Hagar, że spoko, Że no tak, że pomoże, tak? Pomógł odnaleźć te studnie, opiekował się chłopcem. Także tutaj Pan Bóg okazuje, że rzeczywiście jest Bogiem, jest ojcem, zachowuje się jak ojciec. Można by się spierać o to, że Pan Bóg mówi, potwierdza to, żeby wziąć rozwód. Ale to są nasze tutaj te dywagacje na temat tego, co się dzieje. Tutaj konkretnie chodzi o to, że chodzi o obietnicę. No i uwarunkowania ówczesnej kultury, tak? Nie jest tak jak dzisiaj. No ale to można by wszystko tak sobie wytłumaczyć. Tak niektórzy by też mogli powiedzieć. W każdym razie Pan Bóg się opiekuje w każdej sytuacji. I się okazuje, że kolejny raz wysłuchał Hagar, tak samo jak Hagar za pierwszym razem uciekła i nazwała Boga słyszący, tak? Ten, który mnie usłyszał, bo mnie usłyszał. No i teraz znowu usłyszał i jęk dziecka, usłyszał i jej płacz, także wziął ich w obronę. No. No i też trzeba pamiętać o tym, że od Izmaela tutaj biorą początek i utożsamiają się wszyscy Arabowie. No i też uważają, że są potomkami właśnie Abrahama. No, także w każdej sytuacji, nawet jak człowiek po swojemu kombinuje i nie bardzo te kombinacje później wychodzą, to Pan Bóg i tak interweniuje. No i to, co należy z mojej strony, no to mu zaufać i nie kombinować po swojemu, bo później wychodzi dziwnie. No, to by było to pierwsze czytanie. Drugie czytanie. Dalej seria 10 cudów i tutaj dwóch opętanych. W pozostałych Ewangeliach mamy jednego opętanego, ale to nie jest to aż tak ważne. To też nie wpływa na natchnienie tego tekstu, czy na jego prawdziwość. Czy dwóch opętanych, czy jeden. I tutaj zwraca uwagę fakt, że kiedy Jezus wyrzuca te demony z obydwu opętanych, demony wchodzą w te świnie, tak? Później wpadają do jeziora, topią się. No i te świniopasy, które tam były, które nimi się zajmowały, uciekli do miasta, rozpowiedzieli o wszystkim i o tym, co się stało z opętanymi, tak? Czyli najpierw opowiedzieli o tym, co się ze świniami stało, A dopiero później o tym, co z tymi opętanymi. No i tutaj oczywiście mentalność też ludzka wychodzi, bo co jest ważne, człowiek czy świnie? No świnie, oczywiście, że świnie są ważne. Ważniejsze od tych opętanych. Z tamtych to nie było żadnego pożytku, a ze świniaków to żeśmy mieli. I dokładnie jest, kochani, w naszych czasach, kiedy piesek i kotek są ważniejsze są od ludzi. No to jest wszystko to samo. Wszystko jest powtórka. No i właśnie to jest takie uderzające. Opowiedzieli wszystko, co zaszło i o tych opętanych opowiedzieli. No to jest śmiechu warte. No i oczywiście co? Całe miasto wychodzi do Jezusa i proszą Go, odejdź od nas. No bo co? Jaki był motyw? No bo wszystko stracimy ze względu na Jezusa. No to już idź, idź, już żeśmy tyle stracili. Nie będziemy cię denerwować, bo jeszcze więcej byśmy stracili, ale ładnie cię prosimy, to odejdź od nas. No i Jezus stamtąd poszedł, także też zobaczcie, kochani, że są tacy ludzie, którzy doświadczają mocy Jezusa, Jego uzdrowicielskiej łaski, mocy. No i co? I nie chcą Go. Mówią mu, żeby sobie poszedł. Bo co? Bo stracimy. O, nie stracimy, kochani. Na Panu Jezusie nie stracimy. Z Panem Jezusem. Nie ma się co obawiać. No i dobrze. Dzisiaj gorący dzień, pięknie. Można wyjść, troszkę się poopalać nad jakąś wodę. A kto pracuje, to niech ma siły do pracy. No i co, szykujemy się dalej do pielgrzymki. Trenujemy. Wszystkiego Wam Bożego na dzisiaj i narka.